Dzień dobry! Ja od dzisiejszego dnia mam już wolne, już czuję się Wielkanoc, także dzisiaj taki trochę wielkanocny zestaw będzie. Stary, bo z dwa tysiące dwunastego roku. Informacja jest... Ee, o, tutaj wszystko jest napisane. Więc dosyć stary zestaw, jest on nowy, zafoliowany, także otworzę to na waszych oczach. Myślę, że to będzie fajne przeżycie. Jest to gra plan-, planszowa, yy, KOKORIKO, tak się ono nazywa. Teraz Lego już nie robi takich gier planszowych. Yy, myślę, że to była dosyć ciekawa rzecz. Ładna grafika, yy, taka pozytywna, taka fajna, rolnicza. I ten napis nazwy gry właśnie też ma taki charakter, y, lekko westernowy, taki farmerski. Bardzo ładny produkt. Y, tutaj macie ważne informacje, że to jest sześć plus, od dwóch do czterech graczy i chyba rozgrywka, że ona trwa do pięciu do dziesięciu minut. Y, z tyłu są, y, kraje, no, mm, w różnych językach po prostu mamy zasady gry, jakieś tam informacje, co wchodzi w skład. O, proszę bardzo. A to konkretnie otrzymujemy. No to teraz otwieramy. Odwróciłem sobie do góry i będziemy rozcinali tak o, żeby też nie uszkodzić pudełka, bo zależy mi na tym, żeby to zostało. Chyba będzie trzeba jakieś... O dobra, już podważone jest. Dobra, wystarczy naciąć. Dobra. Teraz pójdzie jak spłatka. Folia zdjęta i teraz ja to zobaczymy, jak to wygląda w środku, czy jest w woreczku wszystko, tak. Jest ładnie w woreczku. Takie części yy, mniejsze chyba. Tutaj mamy te wszystkie jajka. One tak nie przypominają jajek, ale niech im będzie. Mamy kostkę. Ja już mam jedną grę Lego, taką używaną kiedyś, kupioną. Yy, w środku instrukcja. Yy, tutaj właśnie jest instrukcja jak grać i przy okazji chyba powinna być instrukcja składania. Yy, dobra. Zapoznam się z tym, zaraz wracam. A, instrukcja osobno gdzieś była, gdzieś ją zapodziałem, to znaczy nie zauważyłem. Dobra, i tu już sobie będę mógł złożyć. To nie będzie jakieś trudne, może bym nawet patrząc tylko na pudełko dał radę, ale dobra, już to złożę.
O co tu chodzi? No to chyba nie powinno być trudne. Najpierw y, dżownica na środek. Gdy wyrzucimy kolor szary, to bierzemy szarą kurę, a jak już nie ma szarych kur, to ją kradniemy y, drugiemu graczowi. Albo wszystkie twoje y, szare kury składają jajka, no czyli wtedy bierzemy jajka y, z zasobu. Cyk. Jeżeli chodzi o kolor brązowy, to jest to samo, co było w przypadku szarym, to już tłumaczyć nie będę. Kolor niebieski. Bierzemy koguta. Gdy mamy tego koguta, to gdy kury składają jajka, to możemy tych jajek wziąć dwa razy więcej. Dżownica. Wszyscy gracze wtedy rzucają się na dżownicę i ten, który ją złapie, to wszystkie jego szare i brązowe kury składają jajka. Potem znowu odkładamy dżownicę na środek. Kolor biały. Kradniemy wtedy jajko y, drugiemu graczowi, albo gdy drugi gracz nie ma jajek, to bierzemy jajko z zasobu. Kończy się po wzięciu ostatniego jajka z zasobu. Wygrywa farmer z największą ilością jajek. Farmer, czyli oczywiście gracz. Dżownica bez nadruku i złote jajka to są elementy, które można użyć wtedy, kiedy chcemy zmienić zasady gry. No i te zmienione zasady gry są napisane w instrukcji, ale nie będę ich już tłumaczył. Patrząc z perspektywy niegrywalnej, uważam, że te kury wyglądają dobrze i można je wykorzystać do makiety farmy. No i ja tak będę je używał czasem, ale gra mi się wydaje całkiem fajna i będę w nią grał. Ja sobie tą grę tak będę eksponował, właśnie dodałem ludziki i płytkę konstrukcyjną. Dziękuję, że byliście na tym filmie i życzę wam miłego dnia.